Witam serdecznie na Metalicznym Kanale. Dzisiaj <laughs> nietypowe miejsce. W końcu zasłużony urlop, chociaż tygodniowy. Ogólnie jesteśmy w Jastarni. Temperatura jest w granicach 30-33 stopnie w cieniu, ale w dniu dzisiejszym przyjechaliśmy sobie do chałup. Mamy czerwiec, zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jest ciepło, fajnie. W morzu nawet woda ciepła. Tak jak mówię, jesteśmy dzisiaj w chałupach. Temperaturę dzisiaj, czyli jesteśmy czwarty dzień nad morzem. Dzisiaj mamy 26 stopni. Dzisiaj jest troszeczkę chłodniej niż wczoraj, przedwczoraj. Nie ma tłumów na plaży, jest naprawdę rewelacyjnie. I zachęcam wszystkich, aby odpoczywać bardziej w okresie czerwcowym niż w lipcu i w sierpniu, gdzie z tą pogodą naprawdę bywa różnie. Ja sam stwierdziłem, że będę przyjeżdżał z rodziną na pewno w okresie czerwcowym, tak od połowy czerwca do powiedzmy ostatniego czerwca. Naprawdę warto. No w chałupach dzisiaj, tak jak widać, za dużego przeludnienia na plaży nie ma. Jest godzina 11. Cisza, spokój, tam dalej coś się kręci. Jakieś prace wykonują chłopaki. Z drugiej strony tam też no, są bardzo dużo odległości ludzi na plaży. Tam dalej też, ale jak przybliżę, to już będzie pikseloza. Woda. Woda w granicach 16 stopni i 17, więc jest to do przyjęcia, jeżeli chodzi o polskie morze. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich subskrybentów i oglądających. Na pewno po powrocie znowu przetestujemy jakiś sprzęcik spawalniczy lub jakąś inną maszynę, urządzenie. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam, tak jak zawsze, na Metaliczny Kanał.
Cisza, spokój. Czerwiec 23. Temperatura 27-8 stopni. Chałupy. Cisza na plaży. Jastarnia, Władysławowo, Hel, Jurata. Wszystko zawalone ludźmi. A mamy godzinę 11, 12. Mamy te wydmy. Zaraz jest las. Więc tak, mamy tutaj Widu 120-konny, uturbiony na 160.
Tu
Także za chwileczkę GTI, za chwileczkę pojeździmy.
idź.
Prowadzimy go z glonu. Jest ok wszystko. Mówię, że jest wszystko ok.
Ja tylko wracam.